Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy. Proszę Was jednocześnie o subskrypcję, łapkę w górę, gdyż dla mnie to jest informacja zwrotna, że ten kanał się rozwija i rzeczywiście skorzystaliście z mojej pomocy. Teraz zadanie trzy pięćdziesiąt osiem. trzy pięćdziesiąt osiem, zrobię przykład E i F. Narysujemy sobie w przybliżeniu, jak ta funkcja nam tutaj wygląda. Y i X. No podziałka to będzie jedna kratka. Na minus trójce ta funkcja nam się tutaj załamuje w pewien sposób. I co my tutaj mamy? Minus dwa i dwa to będzie puste, czyli tutaj ta funkcja sobie tak zmierza. A później sobie idzie na punkt cztery i dwa, czyli cztery i dwa tu. To jest punkt pełny.
Tutaj mamy punkt pełny. I jeszcze mamy dodatkowo jeden punkt na minus trzy i trzy, czyli on będzie tutaj i ten punkt będzie pełny. Pełny. Tutaj jest minus trzy i trzy. trzy. No dobrze. Tutaj mamy punkt z kolei cztery i tutaj będzie dwa. No to zapiszmy sobie zbiór wartości naszej funkcji. Zbiór wartości każdej funkcji. No to odczytujemy sobie zbiór wartości tej funkcji. Tutaj mamy pełne. Najmniejsza wartość funkcji, jaką przyjmuję, to jest trzy. I tutaj będzie pełne. To jest pełna kropka. Czyli możemy sobie zapisać, że to jest od minus trzech z minus trójką do pełne do dwójki. Do dwójki. To są z tymi liczbami. Nawiasy są skośne. No i jeszcze dodatkowo mamy ten punkt lub jeszcze punkt minus trzy, trzy, czyli wartość trzy. Jeszcze wartość trzy tutaj wchodzi w grę w, w tym przypadku. Tak. I teraz sobie wypiszmy najmniejszą, największą wartość funkcji. No to f minimum, no to ta funkcja, najmniejsza wartość to ma y równa się minus trzy i to jest dla x równego zero. Natomiast wartość maksymalna tej funkcji, no to będzie ten, ten pojedynczy punkt, czyli to będzie y równa się trzy dla x równego minus trzy. I mamy to zadanko, to zadanko zrobione w taki sposób. No i teraz przejdźmy sobie do zadania, do zadania, do przykładu F. Więc mamy przykład F. Podobnie narysujemy sobie poglądowo rysunek funkcji. Można było na niej coś tutaj zaznaczyć. Mamy y, mamy x. Nasza funkcja od tego punktu, to jest punkt będzie pusty. Od minus cztery, jeden do minus dwa i trzy. Czyli ona się tak zawija tutaj w ten sposób. No i tutaj też jest puste. Ona sobie tak idzie takim zawijaskiem. Tutaj jest minus cztery, tutaj jest minus dwa, tutaj jest jeden, tutaj jest trzy. No i funkcja jeszcze przyjmuje jakieś wartości na dole. jeden minus trzy, czyli to będziemy mieć tutaj, minus trzy, tutaj będzie pełna kropka dla jedynki, I dwa minus jeden. dwa minus jeden, czyli będzie tutaj. Ona tak sobie idzie. W ten sposób. Tutaj mamy dwa. Ok. No to zbiór wartości funkcji. To tutaj będą pełne. Zaczynamy od spodu. Od wartości yy, najniższych, czyli będzie z tymi liczbami od minus trzech do minus jednego. Z tymi liczbami. Lub od jedynki, tutaj już będą otwarte nawiasy, od jedynki do trójki. Także tu mamy nawiasy domknięte, tu mamy nawias otwarte, zbiór wartości funkcji. Tak to powinno nam wyglądać. Ok. Więc teraz sobie napiszmy wartość najmniej, minimalną i wartość maksymalną tej, tej funkcji. Więc jeżeli chodzi o wartość maksymalną, mówimy o tym punkcie tutaj, to ta funkcja w tym miejscu nie ma wartości maksymalnej, bo tutaj jest bez tej liczby, bez trójki, więc wartości maksymalnej nie przyjmuje. Więc tylko rozpatrujemy wartość minimalną, która to jest minus trzy. Więc napiszmy sobie f minimum to jest y równa się minus trzy i to jest dla x równego jeden. I tak to zadanie powinno być rozwiązane.